Bezpieczeństwo dzieci i młodzieży online. Podcast Polskiego Centrum Programu Safer Internet.
Niemal z każdym dniem przybywa nowych, młodych użytkowników sieci. Jak o nich zadbać? Jak pomóc, by w tę sieć nie zostali złapani? To może być największe wyzwanie współczesnych rodziców. Wyzwanie, któremu trzeba absolutnie stawić czoła i o którym warto rozmawiać, więc porozmawiamy dziś z Ewą Dziemidowicz z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę i z Andrzejem Rylskim z Instytutu N A S K. Dzień dobry. Krystian Hanke, ja jestem autorem projektu Tata w Radiowej Trójce, też tatą, który stoi przed takim no, poważnym wyzwaniem. Moje dzieci dopiero zaczynają przygodę z internetem. Tym bardziej ciekawy jestem tego, co powiecie dziś, bo dziś porozmawiamy o zjawisku nadużywania internetu. Czegoś, co już się stało, co już jest, ale myślę, że zanim opowiemy tak naprawdę, czym jest nadużywanie, gdzie ono się zaczyna, bo myślę, że takie granice warto wyznaczyć, to warto sobie powiedzieć na początku, że w ogóle musimy się oswoić z tym, że internet jest, będzie i tego już nie zatrzymamy. Udawanie, że, że nie ma sieci, że nasze dziecko nie będzie korzystać z internetu, to jest w ogóle już fikcja. Trzeba się teraz zastanowić, jak racjonalnie podejść do tematu, jak wytłumaczyć, jak nauczyć tego, a najlepiej chyba wejść z dzieckiem w taką naukę internetu od podstaw. Co myślicie o tym?
Trudno jest udawać, że internetu nie ma, bo my dorośli korzystamy z niego na co dzień i nie tylko do pracy, ale też do rozrywki, do wykonywania różnych czynności i tak naprawdę to my w większości też nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić świata bez internetu.
Myślę, że internet stał się najłatwiejszą tutaj, mm, najłatwiejszym sposobem na spędzanie wolnego czasu. To bardzo wyraźnie widać w wynikach naszych badań. Dzieci preferują korzystanie ze smartfona i uciekają do niego w każdej wolnej chwili od, od każdej innej aktywności, w przeważającej ilości przypadków.
No właśnie. I w którym momencie możemy sobie powiedzieć, że, że stop, że tego już jest za dużo? Myślę, że to też zależy od wieku, prawda? Bo, bo co innego powiemy o ośmiolatku, który siedzi z tabletem, a co innego powiemy o dwunastolatku.
Dobrze jest rozumieć, czym jest to nadużywanie internetu, dlatego że my dorośli mamy taką tendencję, żeby bardzo szybko definiować młodego człowieka jako uzależnionego od internetu. Natomiast to nadużywanie internetu to jest taka sytuacja, w której czas i intensywność korzystania wymyka się młodej osobie spod kontroli. Czyli dziecko spędza coraz więcej czasu w sieci. Odczuwa taką nieodpartą potrzebę korzystania. Jest internetem nadmiernie zaabsorbowane. To jest to, o czym mówi, to jest to, o czym myśli, to jest to, wokół czego, taki temat, wokół czego krążą, krąży jego uwaga. Kiedy próbuje odstawić, czy też rodzice domagają się odstawienia tego internetu, pojawiają się różne negatywne emocje. Pojawiają się też problemy społeczne w relacjach z rówieśnikami, w związku właśnie z korzystaniem z internetu. Dziecko na przykład zaczyna kłamać, jeżeli chodzi o czas, który spędza online. I też ten internet zaczyna być takim sposobem na ucieczkę od trudności i widzimy, że prowadzi do zaniedbywania innych aspektów życia dziecka, czyli właśnie szkoły, obowiązków szkolnych, relacji rówieśniczych, zainteresowań, sportu.
Spodziewam się też, że no jakby czas spędzony w internecie, czasowi spędzonemu w internecie przez inne dziecko nie jest równy. Myślę sobie, że ktoś, kto, kto spędza dwie godziny na grze online, jest zupełnie innym użytkownikiem internetu niż ktoś, kto, kto lubi przygotowywać rozmaite projekty, pracuje nad czymś i też dwie godziny korzysta z sieci, szuka wiedzy. No i tutaj już nie mamy takiego łatwego momentu do zdefiniowania.
Oczywiście. Sam czas korzystania z internetu nie może być podstawą do określania, czy problem występuje, czy nie. Są osoby, które potrafią dobrze zarządzać czasem i różnorodne aktywności podejmują poprzez internet. Jednocześnie pomimo tego, że jest to kilka godzin dziennie, nadal trudno byłoby mówić o efektach negatywnych. Ja bym zawsze radził w tym momencie przyjrzeć się uważnie i porównać sytuację z takimi warunkami granicznymi definiowanymi przez Światową Organizację Zdrowia. Jeżeli chcemy zwrócić uwagę na potencjalne wystąpienie problematycznych już zachowań, to należy przeanalizować, czy mamy do czynienia z przynajmniej rocznym okresem czasu, w którym wystąpiła utrata kontroli, w którym użytkownik już nie jest w stanie samodzielnie tutaj regulować swojego korzystania z tego typu mediów. Kiedy, kiedy taka aktywność staje się absolutnym priorytetem, bierze górę nad wszystkimi innymi działaniami, zarówno rozrywkowymi, jak i, jak i nie tylko, kiedy na przykład jest zaniedbywany sen, regularne posiłki, ale również, to jest, to jest tutaj włączny warunek, również pomimo tego, że pojawiają się te konsekwencje negatywne i użytkownik jest ich świadomy, również nie podejmuje efektywnie prób zmniejszenia takiego zaangażowania.
Czy inaczej mówiąc, nie reaguje na nasze prośby o to, żeby, żeby zajął się trochę też czymś innym, tak? Ale czy to nie jest tak, że zaczyna się od momentu, kiedy rodzic oddaje takie urządzenie cyfrowe bez kontroli dziecku, albo no nawet z jakąś automatyczną cyfrową kontrolą, którą można nałożyć na, na tablet czy na smartfon, ale no, daje takie urządzenie, daje dziecku świat do ręki. No i trudno się spodziewać, żeby coś tak wciągającego, co nas wciąga, nie wciągnęło naszego nastolatka, czy nawet dziewięcio-, ośmio, ośmiolatka. Jak ustanowić takie sensowne reguły na wstępie?
Trzeba rzeczywiście od samego początku, kiedy udostępniamy dzieciom internet, rozmawiać o tym, czym ten internet jest i że on ma taki potencjał uzależniający.
czy wciągający. I umawiać się też z dzieckiem na to, ile czasu korzysta z sieci. Przy czym oczywiście nie chodzi tutaj o takie bardzo sztywne reguły, których nigdy nie zmieniamy, no bo to powoduje duży opór po stronie dziecka. Ale rzeczywiście prowadźmy tutaj dialog, rozmawiajmy o tym. Jeżeli widzimy, że dziecko zaczyna korzystać coraz więcej, że na przykład rezygnuje z innych sposobów spędzania czasu, albo może nie ma pomysłu na to, jak inaczej spędzać czas, to ono tutaj potrzebuje naszego wsparcia. Nie wystarczy, że powiemy stop, od tej pory nie korzystasz albo korzystasz mniej i radź sobie samo, wymyśl sobie jakiś, nie wiem, weź książkę albo zacznij rysować. To tak nie działa. Potrzebujemy wspierać dzieci w poszukiwaniu tego, co innego może je zainteresować, jak mogą lubić spędzać czas z nami albo też ze swoimi rówieśnikami. Tutaj często to, co młodzi ludzie mówią, no to, że wszyscy ich rówieśnicy są online, więc to jest tam, gdzie oni też się z nimi spotykają. Oni wszyscy grają w tego Fortnite'a, oni wszyscy są nam w mediach społecznościowych, więc jak rodzic mówi wyjdź na podwórko, no to do kogo ja mam tam wyjść? Tam nikogo nie ma. Więc to nie jest tylko problem dziecka, to jest szerszy problem społeczny, w który rodzice potrzebują się zaangażować.
Bywa tak, że wychodzą na podwórko i wszyscy siadają na ławce ze swoimi smartfonami. To jest już w ogóle dramat, ale tak jak powiedziałaś, pokazywanie alternatywy dla świata online, czyli wycieczka, jakieś poszukiwania, jakieś zadanie, które sobie stawiamy w zwykłym wyjściu na dwór. To jest coś, co, o czym szalenie powinniśmy jako rodzice pamiętać. Słyszałem o dwóch takich jeszcze poradach. No po pierwsze, pewna mama spisała kontrakt z dzieckiem. Tam były dość sztywne reguły, ale to chyba zadziałało. To znaczy w momencie, kiedy dawała urządzenie cyfrowe, dawała jakby kontrakt do podpisania, takie reguły, taki regulamin korzystania. Myślę, że jeśli coś takiego jest, to nie zaszkodzi. Jest, nie trzeba się tego aż tak sztywno trzymać. Oczywiście wszystkie jakieś takie absurdalne granice, no to, to są, to są rzeczy, które może nie zadziałają, ale, ale jeśli jest taki regulamin, dziecko przynajmniej wie, że jest coś ustawione, jest taka konstytucja działania z internetu w domu.
Tak, zdecydowanie zasady są potrzebne, ale zanim się w ogóle przystąpi do ich spisywania, trzeba dobrze rozpoznać sytuację. Rodzice często nie rozumieją potrzeb dziecka odnośnie internetu. Trzeba po prostu neutralnie porozmawiać z nimi, co tak naprawdę jest dla nich ważne, co wymaga takiej ilości czasu. Porozmawiać o emocjach, zarówno dziecka, jak i swoich, jak, jakie potrzeby internet tutaj dziecku zaspokaja, a jednocześnie zasygnalizować nasz niepokój, nasze, naszą nadzieję na to, że może warto byłoby tutaj dokonać pewnych zmian w sposobie korzystania. Jeżeli, jeżeli dodam odnośnie samych zasad, Ta komplementarność jest bardzo ważna, aby dziecko rozumiało też symetrię. Zasady są nie tylko tutaj dla dziecka, one powinny obowiązywać wszystkich w domu. Rodzic powinien również się zobowiązać do pewnych zasad. To nie może być jednostronna tylko zgoda i jednostronny obowiązek. Przykładowo zamiast ograniczać do stałej ilości godzin dziennie, co może być trudne do wyegzekwowania, trudne do zmierzenia, lepiej jest ustanowić pewne okresy czy miejsca, w czasie których powstrzymujemy się całkowicie przed używaniem urządzeń.
Czy możemy mówić o, o zjawisku nadużywania już przez dzieci w wieku dziesięciu, dwunastu, czternastu lat, przez, no, no, przez nastolatków internetu w Polsce?
Tak, jak najbardziej.
To jest poważna skala, poważne zjawisko?
Badania, badania pokazują, że takich osób, które dysfunkcyjnie korzystają z internetu, jest łącznie dwanaście procent, przy czym takie osoby z objawami nadużywania to jest pół procenta, natomiast takie, które są zagrożone, to jest powyżej jedenastu procent. I rzeczywiście młodzi ludzie, którzy mają już problem, trafiają do gabinetów terapeutycznych, czy też ich rodzice szukają pomocy i szukają rozwiązań, jak sobie w tej sytuacji poradzić. Natomiast to, co jest bardzo ważne w tym myśleniu o nadmiernym korzystaniu, to jest to, że takie zachowania są objawem i za, za tym kryje się bardzo dużo innych problemów. Dziecko samodzielnie nie wybiera nadmiernego korzystania. To jest złożona sytuacja i tutaj musimy wziąć pod uwagę jakby cały system, w którym dziecko funkcjonuje, zarówno jego rówieśników, jak i dom, szkołę. I bez zrozumienia tej głębszej przyczyny bardzo trudno jest dziecku pomóc, dlatego że za tym może jakby z różnych sposobów, z różnych powodów dziecko sięga po internet. To może być ucieczka od trudności rówieśniczych, przemoc rówieśnicza, której doświadcza. Może sięgać po internet, żeby regulować swoje stany emocjonalne, bo nie ma innych sposobów radzenia sobie ze stresem i z przeciążeniem. Internet też daje różne możliwości doświadczania siebie zupełnie inaczej niż na co dzień, przynależenia do grupy, brania udziału w różnych misjach, że tam bardzo dużo się dla dziecka dzieje i jeżeli jedyne co widzimy to dziecko i ekran i jako rozwiązanie uważamy zabranie tego ekranu, no to to nie pomoże.
To słynne już takie też korzystanie z internetu wieczorem, niemalże już do poduszki albo do późna w nocy, to dodatkowo przecież też jest szkodliwe dla, dla, dla zdrowia, już tak z czysto fizycznego punktu widzenia.
Tak, absolutnie. Ilość światła, którą emitują ekrany, jest duża i charakter tego światła też, zwłaszcza jego niebieskiej składowej, powoduje, że umysł jest ciągle pobudzony. I to na poziomie całkowicie biologicznym. Udowodniono, że duża ilość światła, zwłaszcza z ekranów L C D, L E D, jest czynnikiem które utrudnia wejście w stan snu i dzięki temu uzyskanie odpoczynku.
Bo mówi się o tym, że to nowe pokolenie, ono już wyrosło w świecie, w którym był internet. Kiedy się urodzili, już był internet, że oni są już też trochę ewolucyjnie do tego przygotowani, ale z drugiej strony ciągle też mówi się o tym, że, że nie jesteśmy przygotowani na taką dawkę informacji, taką dawkę bodźców, które ten internet, obecność w mediach społecznościowych, surfowanie, czytanie wiadomości, informacji, żeby nasz mózg to był w stanie przetworzyć. Czym to grozi? Znaczy, dlaczego to jest groźne?
Czyli już teraz coraz więcej młodych ludzi ma problemy z koncentracją. Jest im trudno, trudno jest im się uczyć, trudno jest im podążać za tym, co mówi nauczyciel, skupić się na lekturze. Już sam fakt, że telefon, nawet odwrócony ekranem do dołu, jest w pobliżu nas, wpływa na, na to, że trudniej jest nam się skoncentrować. Tymczasem te powiadomienia, ta potrzeba sprawdzania, czy ktoś do mnie napisał, czy ktoś polajkował moje zdjęcie i tak dalej, jest u młodych ludzi bardzo duża i to rzeczywiście wpływa na to, jak oni funkcjonują, chociażby w tym środowisku szkolnym.
A to nie było tak, że kiedyś siedzieliśmy bez telefonu, ale też myśleliśmy, czy ten kolega już wyszedł na dwór, albo czy to będzie tak, a nie inaczej.
Jednak te myśli często były mniej uzależniające niż ta potrzeba sięgnięcia właśnie po telefon, sprawdzenia, co mnie omija, sprawdzenia, co się dzieje, bycia na bieżąco. Też to jest po prostu bardzo łatwe i atrakcyjne. Internet i to, co w nim jest, te internetowe treści przyciągają. One są ogromnie atrakcyjne dla młodych ludzi, zresztą nie tylko dla nich, dla nas również.
Sama konstrukcja aplikacji społecznościowych, tutaj jest ona budowana pod kątem ciągłego zaangażowania. Twórcy chcą uzyskać jak największe wykorzystanie swoich narzędzi, jak najpełniejsze tutaj zaangażowanie i pewne mechanizmy są celowo wbudowane, aby jak najczęściej po nie sięgać. <clears throat> Powiedziałbym, że tutaj bardzo duża ilość informacji, która do nas dociera przez internet, jest mało lub wcale nieważna, a mimo to żąda swoje, tutaj żąda tej swojej porcji uwagi. Więc ym, tak naprawdę przeanalizowawszy ym, wypowiedzi osób, które przyznały, że używały tego internetu zbyt, zbyt intensywnie, zbyt dużo, możemy powiedzieć, że odczuwały one pewnego rodzaju irytację, bo z jednej strony liczyły na uzyskanie jakichś wartościowych informacji, a z drugiej wcale ich nie, nie uzyskiwały, otrzymywały tylko powiadomienia nieustanne o, o zmianach statusu swoich znajomych, które często, często okazywały się niewarte czasu poświęconego na ich przeczytanie.
Myślę sobie o tym, jak przygotować rodziców albo opowiedzieć im, poradzić, jak się zachowywać w, w takich sytuacjach, bo, bo, no bo wejście w taki świat to jest jednak Wejście ze świata dorosłych w świat dzieci, tak jak to było do tej pory, no bo gdzieś zawsze była ta niewidzialna granica, ale teraz mam wrażenie, że ten świat naszych dzieci z takiego małego mini, mikroświata znajomych rozrósł się do jakichś ogromnych granic, gdzie czasami nawet znajomi naszych dzieci to, to są osoby, których oni nie znają, to gdzieś ktoś, jakiś gracz w Australii, ktoś gdzieś na drugim końcu globu, że wchodzimy na, na, na ogromną przestrzeń. I teraz jak zachować się racjonalnie, delikatnie, rozsądnie i efektywnie, żeby zareagować, kiedy już dostrzeżemy, że coś jednak z naszym dzieckiem jest nie tak, że tego internetu jest za dużo.
Przede wszystkim rozmawiać, mówić o swoich niepokojach, zwracać uwagę na nasze obawy i pytać dziecko, jak ono to widzi. Też mówić o tym, jakie wartości stoją za tym, że chcemy, żeby ono korzystało z tego internetu mniej, że, co, że chcemy, żeby rozwijało się w różnych obszarach, nie tylko na przykład korzystając z internetu. Bardzo ważne jest to, żeby ta rozmowa była takim dialogiem, który towarzyszy korzystaniu jakby od samego początku, że to nie jest, że my się nagle orientujemy, że dziecko właściwie nie wstaje od komputera i zaczynamy tą rozmowę, tylko rozmawiajmy od samego początku. Też miejmy taką uważność wokół tego, czy dziecko zaczyna korzystać coraz więcej, że na przykład rezygnuje z treningów, że w weekend nie spotyka się ze znajomymi, że nie robi różnych rzeczy, tylko spędza czas przed ekranem i zainteresujmy się, dlaczego tak się dzieje, co się dzieje wśród jego rówieśników, czy może nie ma grupy rówieśniczej, nie ma się z kim spotkać, czy coś się wydarzyło na tych treningach, co sprawiło, że nie ma ochoty już tam chodzić. Jakby rzeczywiście bądźmy na bieżąco, bądźmy uważni, rozmawiajmy o tym, pytajmy, a też bądźmy ciekawi tego, co się dzieje online i co tam przyciąga nasze dzieci, dlaczego to jest dla nich takie ciekawe, kogo one tam oglądają, kim stają się w tej grze. Usiądźmy obok, popatrzmy, poprośmy, żeby dziecko nam to pokazało. To nie są takie zero-jedynkowe sprawy. Tutaj rzeczywiście potrzeba jest obecności rodzica.
Nie macie wrażenia, że, że to, to wyzwanie jeszcze jest teraz po tym, co powiedziałaś, jeszcze większe dla, dla mnie jako dla rodzica na przykład. Wyobrażam sobie, że, że mój świat przesunął się w taką jakąś część jedną i stworzył się w drugiej części mojego umysłu drugi świat, w który ja muszę nagle wejść, czyli jakby, no a ja jestem tylko jeden. <laughs> Kiedy to robić? To tak naprawdę pytanie o moją uwagę do dziecka jest, jest zasadne, tylko, tylko ja muszę nagle poznać cały ogromny zasób tego, co, tak jak powiedziałaś, interesuje moje dziecko, często poznając to od nowa, bo umówmy się, ja jestem w miarę obecny w i mediach społecznościowych, i w internecie, ale, ale są rodzice, którzy no, raczkują, że się tak wyrażę, w sprawach internetowych. To musi być no, ogromny problem, gdzie oni powinni szukać pomocy albo jak się za to zabrać, bo Bo, bo to może być ogromna trudność.
Oczywiście ten proces wydaje się być przytłaczający, natomiast na pewno nie można podchodzić do niego na zasadzie to jest coś, co jest do zrealizowania w ciągu jednego dnia czy nawet miesiąca. To jest proces, który musi następować ciągle. Musimy być gotowi nieustannie sygnalizować naszym dzieciom, że chcemy być częścią ich życia również online na zasadzie partnerskiej. Chcemy razem z nimi szukać rozwiązań pewnych problemów i uczyć się jak najbardziej, bo wychodzenie z, z pozycji tutaj mistrza i mentora w sytuacji, kiedy mamy mniejsze doświadczenie, to skazywanie się na porażkę z góry.
I nawet uczyć się od nich.
Dziecko musi rozumieć, że nie jesteśmy tutaj alfą i omegą i również chcielibyśmy się razem z nimi nauczyć czegoś o, o życiu, że to są wspólne nasze problemy.
Hmm.
To jest pytanie o to, czy my mamy czas na rodzicielstwo w ogóle, no bo dzieci żyją w tym świecie, to są dla nich ważne sprawy. Więc znalezienie czasu na to, żeby im w tym towarzyszyć, no to jest po prostu znalezieniem czasu dla naszego dziecka. Więc to jest pytanie, które musimy, rodzice muszą zadać sami sobie, czy ten czas mają i jak go mają poszukać. I to też naprawdę nie jest o nowych technologiach w internecie, to jest bardzo o wartościach, o ciekawości, o otwartości, o takiej chęci poznawania tego małego człowieka każdego dnia.
Myślę też o tym w takiej kategorii, że owszem, to jest nasze rodzicielstwo, a, a z drugiej strony też no, musimy mieć świadomość tego, że no te, te dzieci gdzieś nam uciekają, tak? I jakby też nie możemy narzucać swojej woli, choć chcielibyśmy, żeby to dziecko było, nie wiem, sportowcem, piłkarzem, czy, czy, czy muzykiem, czy żeby się bardziej zajęło sceną, to, bo takie są nasze wyobrażenia. A, a, a jednak jakby ten internet, on, on, on czasami może też pokierować na dobre ścieżki, tak? Jakby też nie, nie zamykać się przed tym, żeby w drugą stronę nie, nie popaść w jakąś taką pułapkę.
Ważne jest rzeczywiście, żeby rozróżnić, jakie potrzeby spełnia ten internet, bo on może być realizowaniem pasji. No, ludzie tworzą gry, tworzą aplikacje, programują. Internet jest ich narzędziem pracy. Natomiast zdarza się, że internet jest też ucieczką od trudności i wtedy na przykład takie wielogodzinne scrollowanie mediów społecznościowych, oglądanie różnych filmików na YouTubie, które niekoniecznie cokolwiek wnoszą, ale po prostu są taką, spełniają taką funkcję oderwania się od trudnych emocji czy od tego, co się dzieje, no to tutaj potrzeba wsparcia. To już nie jest o internecie, tylko o tym, co jest głębiej. Natomiast jeżeli dziecko uczy się programować, tworzy, jest twórcze w internecie, to jest to na pewno kierunek, który jako rodzice możemy wspierać.
Zdecydowanie. Jeżeli jak długo tutaj internet dostarcza wartościowych bodźców, pozwala dziecku się rozwijać, To nie jest, prawdopodobnie nie jest tutaj to pole do, do, do poszukiwania problemu, nawet przy intensywnym jego wykorzystaniu. Problem, który dostrzegamy, następuje w momencie, kiedy dzieci sygnalizują, że ten internet i urządzenia, z których korzystają, są dla nich najatrakcyjniejsze, są jedyną możliwością, że nie mają żadnej tutaj opcji, to nie mają alternatyw do, do spędzania wolnego czasu. To jest niepokojące. Czy rodzice nie byli w stanie pokazać innych atrakcyjnych działań, zachęcić, być aktywną osobą wspierającą w tym procesie.
Sam się łapię czasem na oglądaniu któryś raz albo któregoś tam kolejnego filmiku. Widzę, jak to hipnotyzuje i wyobrażam sobie, że, że no młody człowiek może nie być tego świadomym. Ja jestem gdzieś tam, przerywam te, to działanie, tę aktywność. Natomiast czy da się wyleczyć? Czy jak to zrobić w ogóle, jeśli uznamy, jeśli zostanie to zdiagnozowane, że nasze dziecko jest uzależnione od internetu? Jak to w ogóle wykryć, jak zachowuje się takie dziecko?
No, o objawach już mówiliśmy na samym początku.
Rozmawialiśmy, tak?
W momencie, kiedy rzeczywiście one już występują i jest taka potrzeba, żeby zwrócić się do specjalisty, dobrze jest to zrobić. Można skorzystać z pomocy psychologa czy pedagoga szkolnego, bądź też szukać pomocy w poradniach. Tak jak mówiłam, no tutaj ważne jest odkrycie tego, co kryje się pod głębiej i dlaczego dziecko właśnie w ten sposób spędza czas. Często jest tak, że brakuje też dzieciom relacji, brakuje ich w domu, że coraz częściej się zauważa, że jest, jak jest ta pustka więzi czy pustka relacji, no to bardzo łatwo jest wypełnić ją właśnie ekranem. Więc czasem ta praca z dzieckiem to jest praca z całym systemem rodzinnym i z tym, jaką funkcję w tej rodzinie pełni ten internet.
Czasami zmiana nawyków w domu, prawda? Powoduje, że, że, że okazuje się, że internet był właściwie tylko zabijaczem czasu, czymś, co nie istniałoby w tak silnym stopniu w życiu dziecka, gdybyśmy my inaczej się zachowywali wobec dzieci. Więc to jest tak naprawdę też nasze sprawdzam.
Zdecydowanie tak. Tutaj po stronie rodziców jest ta odpowiedzialność za tą sytuację i też przy, przyjrzenie się temu funkcjonowaniu całej rodziny. Bo jeżeli to, z czym dziecko się spotyka z naszej strony, no to są duże oczekiwania dotyczące szkoły, pretensje związane z tym, ile czasu spędza online, jakieś kłótnie, konflikty, to też ono nie będzie chciało się odwrócić od tego ekranu do nas. Ta relacja w rodzinie, ta miłość, akceptacja, ciekawość, otwartość, no to są bardzo ważne czynniki chroniące właśnie ta więź z rodzicami, które chronią dzieci również przed takim nadmiernym korzystaniem.
Brak zaufania, brak takiego zrozumienia jest tutaj bardzo ważnym czynnikiem, który będzie prowadził do wystąpienia, pogłębienia tych, tych problemów.
Bo to właściwie myślę sobie, że nie, niekoniecznie chodzi o jakieś mechaniczne czy medyczne, prawda, oduzależnienie czy, czy, czy leczenie tego. Czasami rzecz jest bardzo prosta. Czego sobie oczywiście życzymy, bo, bo nie wyobrażam sobie, że, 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 że gdzieś to wymknie się naszej kontroli, a już się wymyka, jak słyszę z tego, co mówicie. Gdzieś to wszystko trzeba unormować, a chyba wszyscy się uczymy tego internetu. Ja też czuję się czasami uzależniony od internetu i też trudno mi jest powiedzieć dziecku, że w tym momencie no, no, no nie mogę przestać, bo pracuję, bo to jest moja praca. Myślę, że tu tkwi też sporo pułapek, bo jako że jesteśmy lustrem, <laughs> w którym odbijają się nasze dzieci, ciężko nam czasem wytłumaczyć dziecku, które mówi, przecież ty też surfujesz.
Dzieci o wiele bardziej uczą się patrząc na to, co robimy, niż słuchając tego, co mówimy, więc nasz przykład to modelowanie tych zachowań, praca owszem, ale też to, jak spędzamy wolny czas, czy my wtedy oglądamy seriale, czy scrollujemy media społecznościowe, jak często trzymamy ten telefon w ręce, jak często po niego sięgamy, to to wszystko też jest przykładem, z którego młodzi ludzie czerpią i który kopiują. Ale też w tych momentach, kiedy my jesteśmy nieobecni, bo jesteśmy zaabsorbowani internetem, jesteśmy tacy cyfrowo zaabsorbowani, no to młody człowiek też naturalnie będzie sięgał po takie, po takie urządzenia, no bo nie ma z nami kontaktu.
Także sprowadzenie tego problemu do, do, do czysto mechanicznych liczb, powiedzmy sobie, ile czasu dziecko spędza, to jest chyba może nie ostatnia, ale, ale drugoplanowa rzecz, że warto trochę to swoje życie poukładać inaczej. Może od tego zacznijmy, jakby chcąc poprawić to, co nasze dzieci robią z internetem, ile czasu spędzają przy komputerze. Warto też sięgnąć po porady specjalistów w w w kropka safer internet kropka p l. Dużo ciekawych rzeczy można tam również znaleźć. Bardzo dziękuję Wam za rozmowę. Ewa Dziemidowicz, Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę i Andrzej Rylski, Instytut N A S K, Krystian Hanke.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do odwiedzenia strony safer internet kropka p l, na której znajdują się informacje i materiały edukacyjne dla rodziców i profesjonalistów poświęcone bezpieczeństwu dzieci online. Polskie Centrum Programu Safer Internet tworzy Państwowy Instytut Badawczy N A S K oraz Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę.